Maniacymotocykli.pl. Sprawdź ciekawe prezenty i gadżety dla motocyklistów, najlepsze ceny, błyskawiczna wysyłka. Polecam serdecznie.
Krzysiek, ręce do góry, majtki w dół i pieniądze na stół.
Bardzo otwarta się ostatnio do kamery zrobiłaś, także nie rozumiem twojego oburzenia.
Proszę, proszę.
Bajo jajo.
Co wy macie z tym bajo jajo?
Ja ci dam kurwa jajo. Nie wystraszy się? Bo będzie głośno.
Co ty robisz?
Bo się całowali.
Serio? Gdzie?
Natalka jesteś?
Jestem.
Dobra.
Włosa miałam.
O, jakiego?
O, patrz.
Tu, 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 tu.
<laughs> Kiedyś ten korbowód bokiem wyjdzie, zobaczycie.
A to jest korbowód.
Cieszyn.
<laughs> Nie rób.
<laughs> O Jezu. O, 4 kilometry mamy.
No.
Elegancko.
Fajnie, nie? Się jedzie.
No, super.
Natalka, fajna wycieczka?
No.
Temperatura jest taka idealna.
Tylko kurde, nie mam ładowarki za 50% telefon nie ładuje.
Wyluzuj, powerbanka mam. Dasz mi kabel, to ci podłączę.
<laughs> Dobra.
Bo mam tylko iPhone'owy. Nie, nawet chyba nie mam.
Ale teraz ci świeci, ja ciekawe, czy będzie ładował.
A masz tu w tym ładowanie indukcyjne, czy nie?
Nie.
Nie, ale on ma wejście typu C, czyli takie jak w interkomie.
No ale...
No, no, no.
No i teraz ładowarka świeci na niebiesko, ale telefonu nie ładuje.
A to ja mam kabel C przecież, z GoPro od ładowarki.
Ale ja mam przecież też.
A.
O, coś się spieprzyło. Mi się wydaje, że to przez ten akumulator. Pararara.
I w ogóle ten facet z tej kurtki to on jakiś oszalał. Na już, na teraz.
Ale potrzebował, tak? Więc ja mu napisałem, że ja mu po 5 listopada ją sprzedam, więc mu ją sprzedam, nie?
No, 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 no.
No bo ta to już jest naprawdę za mała mi.
Pokaż się, bo się nawet nie przyjrzałem.
Ale no teraz tego nie widzisz, ale jak ją ubrałem w domu...
Ale ona jest bez podpinki, bez niczego.
A.
Nie, teraz jest z podpinką.
A.
Jest taka dopa, ale nie, żebyś nie wiadomo jak ciasno w niej wyglądał.
Może nie aż tak, ale nie czuję się w niej swobodnie.
Aha.
A temu to ciepło było fest.
Ja.
Bez koszulki jechał na rowerze.
O kurde, co ty gadasz?
No.
O, ładnie wygląda, nie?
No.
Elegancko.
Jest autostrada jakaś.
Nie, to jest jakaś SK chyba. A, nie wiem.
A gdzie on? Serio?
Tak, S52.
Aha. O, to później możemy nią jechać.
Można. A na co ona leci? Na Wisłę ona chyba nie leci.
Na Bielsko, nie? No to będzie Wisła.
Aha.
Nie, aha.
Albo tak. Czekaj, Bielsko.
A nie.
Krzysiek, ręce do góry, majtki w dół i pieniądze na stół.
<laughs> <laughs>
A jak ty wbiłeś tam na nawigacji? Co ty tam dałeś?
Cieszyn i w sumie już tu jesteśmy, więc co dalej?
No tak, tylko ja bym ogólnie... Musimy się jakoś zbliżyć. No nie wiem, nie pamiętam jak to tu do centrum bym chciał wjechać, to bym w miarę...
No to na prosto.
A czeski Cieszyn jest na prawo, czyli my jedziemy prosto chyba.
No.
Tak, chyba tak.
Tak? Dobra.
A pojeździmy tu, zobaczymy.
Teraz mi pokazuje w prawo i gdzie jedziemy?
Czekaj.
Prosto pisał. Tu prosto, to chyba prosto, co?
Albo tu? Ty chyba tu.
Nie wiem.
Czekaj, pojedziemy tam.
Katowice, Bielsko-Biała. Patrzmy na znaki może, o.
Straż Miejska. To gdzieś tu będzie. Albo tam to było? Czekaj, trzeba wbić most przyjaźni. Ale to jest gdzieś tutaj, na pewno.
No to zatrzymaj się gdzieś.
Dawaj tu na lewo. Mi się wydaje, że tam z powrotem trzeba było jechać w górę.
Tak?
No. Dobra,
Darek, ale może jedź trochę dalej, bo ty wystajesz.
To czekaj, wpiszę.
pojedziemy zobaczyć. Chcesz wpisać?
Czekaj, wpiszę most.
No to wpisz.
Pokazało mi z buta, czekaj, a dam auto.
No to jest gdzieś tu, zaraz.
No musimy jechać na dół tam, no.
Na dół?
Tak.
No to jedźmy.
Tu w lewo mi pokazuje.
To jedźmy.
No i co, tu jest granica niby? Bo to mi tutaj pokazuje. Na prosto niby.
Tak, tu jest ten. O, tu jest granica, tu jest ten most.
Co ty gadasz? To gdzie się zatrzymamy?
Może tu będzie miejsce jakieś. <laughs> Parking. Będzie ciężko chyba. Albo tam może. Coś. Bo tu chyba będzie lipa. Chociaż fajnie by było tu stanąć gdzieś. Nie, tam nie ma miejsca. Ty, tu nie jest pod prąd?
Nie, bo jedzie auto za nami, to chyba nie.
Aha. A tu?
Ale nie tak daleko, ja bym się tam wpierdolił i koło aut zobaczył, czy gdzieś coś jest.
No dobra, no to jedźmy. Koło tego mostu.
O! Przynajmniej ja bym tak zrobił.
A i pójdziemy też tam na górę.
Po co?
No tam jest właśnie ta figura z banknotu i tam jest widać właśnie z góry ładnie ten czeski Cieszyn. O, wyjeżdża, ty.
Dobra, to wpierdziel się tam.
Albo wjeżdża. Dobra, dawaj.
Dobra, uważaj, jestem obok ciebie.
No i elegancko.
Zejść?
A możesz zejść, no. Czekaj, czekaj. No, możesz zejść.
Kurde, on tutaj trochę ciu to.
Czemu? Pierwszy bieg daj. Ja mam poszerzenie stopki, to mi akurat pasuje.
A, może być.
A few minutes later.
A gdzie to idziemy?
Idziemy w takie miejsce, gdzie z góry widać ładnie czeski Cieszyn. Tak, tu się wchodziło, pamiętam. Jeszcze sobie do góry pójdziemy trochę, Darek.
Poważnie?
No, ale kawałeczek tylko.
Kawałek a daleko jeszcze?
Nie, kawałeczek. <laughs>
Patrz, pan na jakiejś desce.
Ale fajnie gra.
Co to jest? Natalia, ty się znasz? Co za instrument?
Co za instrument?
Co ten pan ma?
Nie wiem.
Zapytaj się. Przepraszam.
Nie?
Na głośniku patrz.
No.
Ciekawe, nie? Co?
Masz tą 20-złotówkę?
Ja wiem, co to było. To było granie na nerwach.
Masz tą 20-złotówkę?
No mam, no.
To wyciągnij. Na pewno się nigdy nie przypatrywałeś, co tam jest.
No mam, no.
No to co wyciągnij?
Patrz, mam nawet dwie. Poważnie, ty. Ty. Powaga. Nie?
Czekaj, pokażemy jeszcze raz.
To jest to samo.
Tutaj, to.
Skąd wiedziałeś, że takie coś jest?
No kiedyś jak tu byłem, to mi ktoś to powiedział. Hehe.
Natalka, czemu ty za nie mówiłaś?
Bardzo otwarta się ostatnio do kamery zrobiłaś, także nie rozumiem twojego oburzenia.
No.
<laughs> O, mamy piękny budynek. O, Darek też ci takie zrobił, chcesz?
No.
<laughs>
Fajne, nie?
No, elegancki.
Podoba mi się.
Krzysiu bawi i uczy. <laughs> Robi wrażenie.
Co się stało, jakby kask mi spadł na ziemię?
No właśnie, ja już sobie wyobraziłam go tak leci, leci, jadę bez.
Ładnie, nie?
Bardzo.
Słuchajcie, drodzy widzowie, będziemy teraz przekraczać granicę czesko-polską, polsko-czeską.
Natalia prowadzi.
Natalia prowadzi.
Powiedziała, że zrobimy sobie zdjęcie przy znaku.
Tak, dokładnie, bardzo chciała.
No.
No więc więc zgodziliśmy się na to. <laughs> Naprawdę tak nas prosiła.
Ale
Na kolanach, prawda?
No. <laughs>
aż normalnie zabrakło jej słów, nie chcę tego komentować.
Dokładnie. Tu stoją nasze motocykle.
Ja to ogólnie widzę ten chicken burger tutaj i bym coś zjadł, ale to tam jest zamknięte.
No ja bym też coś zjadł, ale chcesz jakieś syfiaste jedzenie?
Ja mam normalnie
Może jakiegoś kotleta schabowego albo coś.
A gdzie byśmy to? Nie, a czy możemy normalnie jak burger?
O, jak ładnie.
To jest kultura do zdjęć.
Co?
Odwróciła się dupą do ciebie. Rób szybciej, bo chłopczyk chce przejechać.
Proszę, proszę. Jak ci się podobał most przyjaźni? Natalia, może ty skomentujesz? Tu proszę bardzo do kamery.
No zaraz walniemy.
Pikachu!
Patrz, mówiłeś, racja.
No. Proszę bardzo. Zielony liść. Za granicą od razu. I zobacz, nawet masz ten alkohola.
Patrz, balsam do ust nawet.
Jest dobry, nie?
On jest mega.
Mega dobry, no.
To.
Ty, tam co tam jest dobrego?
Tam? Nie wiem, możemy iść o...
Nie umiesz czytać. Kawa, drink.
Drinki, zakuski i sebał.
Zakąski i...
Seba, idziemy do Seby.
Bajo jajo.
Co wy macie z tym bajo jajo?
Ja ci tam kurwa jajo.
Strasznie się brudzi, co?
No troszkę, ale jak dbasz i co wyjazd będziesz czyścić i dbać, to jest git.
No ale to takiej średniej jakości jest, nie?
No.
Bo zaraz miało popękać.
A on chce wjechać tu.
No.
Ale nie będziemy pchać, no hello.
Nie. Nie wystraszy się? Bo będzie głośno.
No dawaj pierwszy.
Czekaj, muszę tankbaga zamknąć. A gdzie ja portfel dałem? Dobra, mam. Dobra, jedziemy, Krzysiu.
Tak, wjeżdżamy do Republiki Czeskiej.
<laughs> Kurwa. A ten bezdomny się tak ten spojrzał.
A on się cały czas na nas gapił tam.
Ja wiem.
On coś chyba chciał, nie wiem.
No na pewno jakiś grosz, nie?
Takie miłe odwzorowanie dla
Uwaga! Asfalt rozwalony.
Miłe odwzorowanie dla oka. Inne znaki, nie?
Mhm.
No, coś innego, nie? W prawo, no to jedziemy w prawo.
Taka inna strzałka tu jest.
No.
Co ty robisz?
Bo się całowali! <laughs>
Serio? Gdzie?
Tam, po lewej stronie.
Nie widziałem.
No, serio.
<laughs> Grubo, grubo.
Natalka, jesteś?
Jestem.
Dobra.
Włosa miałam w buzi.
O, jakiego?
No z kominiarki.
O.
A tu Janosik nie działa, nie?
Nie.
No to tylko w Polsce.
Jedziemy na Wisłę później, nie?
Tak.
To do Wisły nam pokazuje stąd 30 kilometrów.
No to trochę jest. Możemy się przejechać na Wisłę, na te serpentyny, tam Szczyrk, przez Bielsko.
Zobaczymy, no.
No, zobaczymy.
Możemy w sumie, no bo później z Wisły, no to musisz tamtędy jechać, no nie da się inaczej.
No, no. <laughs> Może chciał na stopa.
Jedziemy? No, chyba tak.
<laughs> To tu tylko u ciebie, Krzysiu, jest miejsce.
<laughs> No.
A, bo tu są sklepy otwarte dzisiaj w niedzielę przecież.
No.
W Czechach są w niedzielę otwarte?
Tak.
No. No w Polsce zrobili tak.
A. Ale fajnie, kurde, nie? Mieszkasz sobie przy takiej granicy, chcesz sobie na zakupy jechać, to jedziesz kawałek tu do Czech. A ceny są chyba podobne.
Jedziemy do tej Wisły, nie?
No.
No, a to tam se coś zjemy, czy tutaj?
Zobaczymy.
A potem niech mi Waldek nie mówi, po co ja tak ściskam tymi nogami.
O.
<laughs>
Jak ja jeżdżę po tym fotelu, to mi we w te.
Tutaj w lewo. O, policja. <laughs>
Gdzie?
No, tam pod mostem.
No jechała pod mostem.
Myślę, że widać tam na pewno nie. Musiałbyś ręką machnąć.
Weź się. Tu i w lewo tu gdzieś było zaraz.
Gdzie?
Właśnie, czekaj, jeszcze prosto.
No teraz jest zakaz w lewo.
To tam jeszcze w lewo.
To tutaj jest zakaz.
O, hopki. Hop i dwa. Tak. Tu nie byliśmy, nie?
Nie.
Patrz się. O, zaraz przyspieszę ładnie, dobra? Jakby jedzie. Podobało ci się?
Fajnie.
Natalka?
Natalka!
Natalka!
Jest rondo.
Wiem, widziałem. To.
Plecy bolą.
A mnie nie. He.
Tutaj w lewo, skręcimy w lewo.
Ale ładna.
Kolor taki nietypowy.
No.
Ale co?
Auto.
Tam taki Hyundai chyba stał. Hyundai to był, tak mi się wydaje.
Aha.
Nie był Hyundai.
A co to było?
A nie Renault?
Albo może Renault, no.
Renault?
Jak tam dojedziemy do tej Wisły, albo jak ogólnie będziemy na jedzonko, to podłączymy sobie interkomy.
No. No i mój telefon. Kurde, jak gdybym wiedział, to bym z domu sobie wziął powerbanka, nie? A tak.
Właśnie, no.
A mogłem ci... A nie, bo się baterie w sumie ładują cały czas. Kurde, to ja mam jedno wejście tylko wolne.
<laughs> Dobra, zobaczymy. Będziemy po znakach wracać ewentualnie. No bo zobacz, ci, którzy tutaj mieszkają, no to w niedzielę sobie do Czechów na zakupy mogą jechać, nie?
No tak, tak.
No i do Kauflanda byle gdzie i też wszystko kupią, nie?
No my mamy trochę daleko, to znaczy wy macie bliżej, ja mam dalej jeszcze.
No.
Ja mam do najbliższej miejscowości czeskiej jakieś trochę ponad 100 kilometrów. O, patrz. <laughs>
Tu, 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 tu.
Kiedyś ten korbowód bokiem wyjdzie, zobaczycie.
Co?
Mówię, kiedyś korbowód bokiem wyjdzie w silniku.
A to jest korbowód.
<laughs> Darek, wytłumacz jej. Bo ja nawet nie wiem, jak to wytłumaczyć.
No, taki element, który jest pomiędzy uwaga, wałem korbowym a tłokiem, czyli taki łącznik, który robi tłokiem ten przesuw góra-dół. To, że tłok chodzi, nie? Góra-dół i silnik pracuje.
No.
To jest połączone korbowodem.
Nie opieraj mi się o nogi.
<laughs> Dobra.
O, tfu. Ej, idziemy sobie na spacer, czy jesteśmy w sklepie, nie?
No.
On idzie koło mnie, ej, jak napluł na chodnik, to ja aż go normalnie.
A Darek, ale niekulturalnie.
No właśnie, gdybym wiedziała, to rok wcześniej.
O.
<laughs> To co?
<laughs> Ale wiesz, jakie to było, Krzysiu, chuj, jak musiałem się hamować?
Co na samym początku?
No, albo chciałem się bąka puścić i kurwa mogłeś, nie?
No a to zawsze tak jest. <laughs>
O.
Nie wiem, ja jestem tak, nadal jestem taka sama.
Tak?
Tak.
Nie próbowałaś się jakoś zaprezentować na samym początku troszkę lepiej?
Nie, ona... A, dobra, nic. <laughs>
No co?
Ona to był taki diabeł, wiesz?
Jak to diabeł?
No niech ci powie, bo ona lubiła w koszulach chodzić, nie?
No.
A ja już wiem czemu.
Czemu?
Nieważne.
W koszulach?
Tak.
Tak.
I sukienkach na guziki.
W sukienkach na guziki? To czekaj, to teraz mi rozkminę dałaś życia, nie?
Tak. O, podobało jej się to, jak rozpinałem jej knefle. <laughs>
Aha, jak rozpinałeś te guziczki, taki fetysz masz po prostu, że ty lubisz, jak guziczki się rozpina.
Tak.
Ty patrz, nie potwierdza, nie zaprzecza, uśmiech na twarzy.
A.
<laughs>
To jest ważne.
O.
Wow.
O, ładowała przez chwilę, teraz znów nie ładuje. O, ładuje, nie ładuje, ładuje, nie ładuje.
Ja mam ogólnie w moim telefonie baterię do wymiany. Bardzo słabo trzyma i nawet w ustawieniach jest komunikat wyskoczył, że mam wymienić baterię. Ale ładnie.
O.
Aż mi się lipiec przypomniał.
Czemu lipiec?
Ile tam mamy? Co ty wbiłeś w ogóle w nawigację?
Wisła.
Ile kilometrów?
15.
Ile?
15.
15!
Tak.
Do Wisły mamy 15!
Tak.
Łe, to spoko. Myślałem, że dalej.
Nie.
A czekaj, nie będzie tu zaraz ten hotel gołębiewski? A nie, to jeszcze nie tutaj.
Nie, to jeszcze dalej.
Dalej jeszcze. Ale dziury. Siemka. No piękne widoczki, piękne, ale już chłodniej jest, nie?
Nie, czemu? Ci powiem, że mi jest na przykład okej, nie?
Nie no, jest okej, ale czuć różnicę.
Ale wiesz, bo też jesteśmy w górach, nie?
No.
Kurde, kurtki ja nie zapiąłem u góry paska.
Nie zapiąłeś kasku? Dobrze usłyszałem?
No właśnie.
Nie, kurtki, wiesz, paska na samej górze, na tym kołnierzu.
Aha. Kurde, szkoda, że tu nie ma tempomatu, bo tak... Ja mogę sobie drugą rękę dać w bok i mnie nie boli, tak? A tą prawą jednak muszę trzymać cały czas, nie?
No. Aha.
No bo mam gaz, a jakbym miał tempomat, to bym mógł raz puścić lewą, raz prawą.
Znaczy, powiem ci, że ja w Tracerze miałem i to tak, na autostrady bardziej.
Bo mnie zawsze zaczyna boleć najpierw prawa dłoń, nie? Bo tą sobie mogę tak dać, o, jest spoko.
Aha. No tak.
Ty też masz alpinki, kurde, a ja jakieś shimy mam badziewne. <laughs>
Ale kombiak masz cały.
No, kombiak mam.
Pieszy idzie.
Uważaj, uważaj, Krzysiu.
Widzę, widzę, widzę. Kurde, też jakiś ciężką noc miał.
Ta. Ciężka niedziela chyba.
<laughs>
Czemu ty bardzo często używasz przedniego hamulca?
No bo ja tak, ale że ja?
No?
O kurde.
No a jakiego mam używać?
No normalnego, nożnego.
Nie, no ja używam przednich.
No właśnie, i przez to, że ty tak używałeś i ja widziałam, to ja się non stop przez ciebie wyjechałam.
<laughs> A znacie tu jakieś fajne restauracje, gdzie można dobry obiadek zjeść?
O, nie.
A ty?
Nie. <laughs>
Będziemy szukać chyba, co?
No, chociaż czekaj, byłem na górze tam w jednej restauracji kiedyś. To było w Szczyrku. No, teraz już ładnie niebo się tam zrobiło.
No.
Rozchmurzyło się to trochę.
Wyprzedzamy?
No możesz tak delikatnie. Uważaj, bo tam jest skręt dalej. Skrzyżowanie tam masz.